Trzy najczęściej popełniane błędy w noszeniu w nosidełku LennyHybrid. Oglądajcie, bo kurczę, pomału nie mogę na to patrzeć. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska-Żabka, jestem doradczynią noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i od dobrych dwóch lat pracuję z tym modelem nosidełka. Nosidełko LennyHybrid, czyli nosidełko, z którym no, pracujemy już od najmniejszych dzieci, od dzieci noszących rozmiar pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dwa. Ale słuchajcie, jak czasami widzę zdjęcia rodziców, którzy noszą w tym nosidle swoje dzieci, to mam dziurawe kieszenie, bo nóż mi się w kieszeni otwiera, ponieważ popełniają błędy, o których najczęściej nie zdaję sobie sprawy. Dlatego dzisiaj ten materiał pokażę Wam trzy najczęściej popełniane błędy i to, jak sobie z nimi radzić, bo to jest najistotniejsza rzecz. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Kwestia regulacji pionowej nosidła. To jest najczęstszy błąd, jest taki, że rozciągamy tą regulację, rodzice rozciągają tą regulację i pokażę Wam, co się nam tutaj dzieje. Wyciągamy panel do góry i ja sobie go tutaj przereguluję, po to, żebyście widzieli, o co chodzi. I teraz wezmę sobie moją lalę i pokażę Wam, w czym rzecz, jeśli chodzi o niewłaściwe układanie dziecka w nosidle z wyciągniętą zbyt wysoką regulacją nosidła. Popatrzcie, ja układam to nosidło tu, krawędź górną, na barkach dziecka. Układam dziecko w nosidełku i wiążę go. I tak najczęściej rodzice to nosidło wiążą. A mianowicie popatrzcie, tu, tu sobie prowadzę, wiążę pod pupą. Nie patrzcie w tej chwili na to, co się dzieje pod pupą, pod kolankami, bo to jest kolejny błąd, który często nam będzie się pojawiał, ale zaraz o nim, zaraz o nim powiem. Natomiast patrzcie na to, co dzieje się z ciałem dziecka w górnej części, a mianowicie, ok, spełniamy zadanie, czyli nosidło nie wchodzi nam na głowę, nie? Natomiast tu, pod pupą, to ja bym tu jeszcze całą pięść spokojnie zmieściła. Dziecko jest przyplaszczone do ciała rodzica, zobaczcie, jak wygląda w tym momencie kręgosłup, jakie jest odwiedzenie nóżek. Dobra, złożę te pasy pod nóżkami, żebyście to lepiej widzieli. Jakie jest odwiedzenie nóżek. Nogi uciekają bardzo mocno na szerokość. Kiedy ta lala Obrazuje nam dziecko w rozmiarze sześćdziesiąt dwa. I zobaczcie, co się stanie w momencie, kiedy ja wcisnę lalę w głąb nosidła, zwinę ją tu, czyli zwinę nóżki, zwinę bioderka i tu de facto nosidło wyłazi nam bardzo wysoko. Co więcej, popatrzcie, mamy tu bardzo dużo luzu z boku. Natomiast jeżeli ja teraz skróciłam to nosidło i zobaczcie, że nadal, nadal to dziecko nie ma nosidła na karku, ale skrócenie go tu z boku spowodowało, że tu zebraliśmy dziecko do środka i to dziecko jest bardziej ustabilizowane tutaj z boku. Jeszcze jakby miało dziecko stawy, to mogłabym, tak jak ma stawy noworodek, mogłabym w tym momencie złożyć nóżki bliżej siebie i pozycja tego dziecka w nosidle w tym momencie nabiera takiego kształtu, jaki być powinien. Czyli dziecko nie jest przyplaszczone do rodzica, nie ma bardzo szerokiego odwiedzenia nóżek, bo to odwiedzenie nóżek jest lekko szersze niż ten naturalny rozstaw miednicy i zebranie tu do środka wtedy daje nam bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o stabilizację dziecka w nosidełku. Więc nie rozciągajcie panelu, nie wyciągajcie tutaj wszystkiego do samej góry, bo jakkolwiek, owszem, tu wydaje Wam się, że jest ok, to tu wszystko zaczyna nam się luzować i tej pozycji właściwej dziecka osiągnąć nie potrafimy. Drugi błąd, jaki pojawia się bardzo często w noszeniu dziecka w nosidle LennyHybrid, to jest taki błąd, że układamy sobie pasy wysoko na ramionach. Tu już bardziej w tym momencie idziemy w problem dla rodzica i owszem, można w ten sposób nosić, natomiast tracimy cały zysk pochodzący z chustowych pasów, ponieważ całe obciążenie idzie nam tu, na ten mięsień. Te pasy tu też zupełnie inaczej pracują nam na nosidle. Zobaczcie, że ta krawędź ucieka nam wtedy do góry, do środka, natomiast w momencie, kiedy rozciągniemy, rozciągniemy pas na ramieniu, zaraz Wam to pokażę, o właśnie, i trochę tym pasem zapracujemy, bo to jest bardzo istotne, że, żeby sobie tutaj w ręce tym pasem odpowiednimi krawędziami zapracować, to w tym momencie zobaczcie, że naprężenie idzie zupełnie w innym kierunku. E, idzie tak, jak idą mięśnie skośne kręgosłup, wokół kręgosłupa dziecka. Więc tym samym zobaczcie, jak inaczej wygląda ta strona, a jak inaczej nosidło wygląda po tej stronie. I to jest drugi błąd, który często się pojawia, aczkolwiek to jest błąd, który ja daruję w sytuacji, kiedy na przykład potrzebujemy dość mocno i energicznie ruszać rękami, kiedy potrzebujemy na przykład pójść z kijami, kiedy potrzebujemy, żeby ten ruch ręką był tutaj możliwy i energiczny, bo kiedy Zrobimy to samo z, z tym, no to ta krawędź dolna nam tu trochę przeszkadza. E, dlatego to jest błąd e, przy takim codziennym funkcjonowaniu, ale w skrajnych wypadkach możemy sobie w ten sposób tą chustę układać. I jeszcze jeden błąd, który się pojawia bardzo często w przypadku tego nosidełka, to jest noszenie małych dzieci, dzieci poniżej szóstego miesiąca życia, dzieci, które samodzielnie nie siadają, z rozłożonymi na plecach połami, zarówno jedną tą dolną, jak i drugą górną. Poły rozłożone są na plecach. Co jest tu największym problemem? Po pierwsze to, że bardzo trudno jest ułożyć miednicę w odpowiedniej pozycji. Znowu rozplaszczamy dziecko. Po drugie, nacisk tych pół, tego materiału, który musimy solidnie tu dociągnąć, żeby on się tu fajnie trzymał, na centralny punkt na kręgosłupie. Staramy się tego unikać, zwłaszcza u dzieci, które jeszcze nie siadają. I kolejna rzecz, która, no, która mnie się ogólnie nie podoba, to jest to, że dziecko bardzo często w tym miejscu, jak go nacisk- jak naciskamy, jak naprężamy te poły, to dziecko nam się stymuluje do odginania. Więc nie róbmy tego. Jeśli już musicie prowadzić materiał górą, czyli prowadzić go po nóżce, to prowadźcie go owszem po nodze, a nie prowadźcie go, o, powyciągam, a nie prowadźcie go po plecach dziecka. No chyba że macie już duże dziecko, które chcecie wspierać dodatkowo, na przykład jeśli panel jest zbyt wąski, wtedy rozłożenie pasów materiału podpierając nóżkę bardzo mocno wspiera nam dziecko, ale nie robimy tego u maluchów, u dzieci, które samodzielnie nie siadają, ponieważ po prostu stymulujemy dziecko do odgięcia i de facto tracimy to, co daje nam dobrze zawiązane nosidło lennyhybrid, a mianowicie idealną pozycję już od noworodka. Więc moi drodzy, jeśli nie wiążecie poprawnie, jeśli któryś z tych błędów u Was występuje, poniżej w opisie macie link do konsultacji z korektą ułożenia dziecka w nosidełku. Ja Wam wytłumaczę, jak to dziecko ogarnąć, jak wyregulować to nosidło, jak dostosować go do Waszych potrzeb, żeby Wasze dziecko było ułożone w tym nosidełku prawidłowo. Konsultacja jest online'owa, potrzebujemy na nią piętnaście dwadzieścia minut, więc e, wa- warto, naprawdę warto w nią zainwestować, jeśli już macie to nosidło, a tak jak mówię, któryś z tych błędów u Was występuje i nie za bardzo wiecie, jak sobie z nim poradzić. Z mojej strony to tyle. Zapraszam Was serdecznie.